Widać y, zmiany, tak naprawdę wszystko to widać gołym okiem. Wystarczy stanąć przed komendą. A co się zmieniło tak naprawdę? No wszystko, poza tak naprawdę murami zewnętrznymi, które zostały, cała reszta uległa remontowi, począwszy od ścian, podłóg, instalacji, dosłownie wszystko zostało zmienione, unowocześnione. Można zobaczyć i podziwiać, kto, zys- kto zyskał wszyscy. Komenda, pracujemy my, policjanci, pracownicy policji, więc każdy tutaj ma pomieszczenia przestronne, nowe. Ważne jest nowe wyposażenie, bo zasadą było, że przy remoncie pomieszczeń jest też nowe wyposażenie. Mówimy to nie tylko o biurkach i krzesłach, ale o wszystkim, co pomaga w naszej codziennej pracy. Oczywiście wchodzi to również sprzęt komputerowy. Także remont, a jeszcze mogę dodać, oprócz ludzi skorzystały również nasze psy, bo inwestycja objęła również remont kojców dla psów, także i zwierzęta też na tej inwestycji skorzystały.
Wrażenie oczywiście dobre, dlatego że to jest taki prawdziwy, prawdziwa zmiana, jeżeli chodzi o standardy pracy policji, ale także dostępność tego obiektu dla mieszkańców jest dużo, dużo lepsza. Chociażby podjazd dla osób niepełnosprawnych, pokój na parterze, w którym osoby niepełnosprawne mogą już zgłosić swoje, swoje zgłoszenie, złożyć może w ten sposób. Od stycznia tego roku z wyrównaniem, dlatego że został uchwalony budżet, a więc z wyrównaniem od pierwszego stycznia tego roku są w budżecie zapisane podwyżki dla funkcjonariuszy. My uważamy, że bezpieczeństwo obywateli jest jednym z priorytetów rządu, a więc w związku z tym będziemy podejmować takie działania.
Korzystnie, to trudno, żeby odebrać inaczej informację o tym, że będziemy więcej zarabiać. Ten remont ma ten plus również taki, że wzbogacił się o pomieszczenia socjalne, których wcześniej nie było, a pomieszczenia socjalne to, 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 to miejsce, gdzie można zjeść, odpocząć, zrobić sobie przerwę, można się napić kawy, herbaty. Są takie pomieszczenia na każdym piętrze, to też ma wpływ na, na to, jak pracujemy i, i no jak się nam tu żyje w tym budynku, nie ukrywamy, tak naprawdę to nasz drugi dom.
Za mną! Marsz!